Szczotki płaskie to wyjątkowo skuteczne akcesoria przeznaczone do utrzymania czystości różnego rodzaju powierzchni. Świetnie sprawdzają się zarówno podczas czyszczenia okien, jak i paneli fotowoltaicznych i przy myciu fasad czy samochodów ciężarowych. Szczotka płaska świetnie sprawdzi się zarówno przy czyszczeniu wysokociśnieniowym, jak i niskociśnieniowym. Tę drugą opcję pokażę Ci pod koniec filmu. A zaczniemy od złożenia kompletu do czyszczenia wysokociśnieniowego. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwsza możliwość to skompletowanie zestawu, który zawierał będzie lancę teleskopową T L, a druga opcja zakłada użycie lancy będącej częścią standardowego wyposażenia urządzenia H D i H D S. Ok, zacznijmy od zestawu numer jeden, czyli tego, w którego skład wchodzi lanca teleskopowa T L. Montaż rozpoczniemy od przygotowania urządzenia wysokociśnieniowego H D lub H D S. Pamiętaj, że jeżeli pracujesz z urządzeniem H D S, powinieneś używać wody o temperaturze nieprzekraczającej sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Do lancy teleskopowej T L przykręć adapter T L wysokociśnieniowy. Częścią każdego urządzenia, zarówno wysokociśnieniowego H D, jak i H D S, jest wąż, który z każdej strony zakończony jest gwintem EasyLock. Końcówkę węża podłącz do adaptera T L wysokociśnieniowego za pomocą adaptera numer dwa. Następnie do wyjścia adaptera T L podłączamy wąż iSolar, który posiada gwint dwadzieścia dwa na półtora. Przeprowadzamy go przez slot lancy teleskopowej i przeciągamy przez całą jej długość. Lanca teleskopowa T L zakończona jest mosiężnym trzpieniem, który wymieniany jest na złącze Vario. Element ten przykręcamy również do drugiego końca węża iSolar. Szczotkę płaską przykręcamy do złącza Vario znajdującego się na drugim końcu lancy. Ok, teraz pokażę Ci, jak stworzyć zestaw z wykorzystaniem standardowej lancy. Po przygotowaniu urządzenia H D lub H D S pistolet łączymy z lancą, do której przykręcamy adapter numer osiem. Do adaptera numer osiem przymocuj szczotkę płaską. Pudełko ze szczotką płaską zawiera wężyk z trójnikiem do podłączenia wody.
Element ten potrzebny jest przy myciu niskociśnieniowym. Co jeszcze zawiera pudełko? Oczywiście szczotkę płaską w wybranym kolorze. Miękkie niebieskie szczotki zostały stworzone do czyszczenia szklanych fasad oraz paneli fotowoltaicznych. Czerwone o średniej twardości i zielone, czyli najtwardsze ze wszystkich, przeznaczone są między innymi do konserwacji betonowych i drewnianych fasad lub tarasów oraz do czyszczenia na przykład betonowych elewacji budynków. Wszystkie szczotki posiadają wbudowaną dyszę wysokociśnieniową, a także otwory do czyszczenia niskociśnieniowego. Na sam koniec pokażę Ci, jak przygotować zestaw do czyszczenia niskociśnieniowego, w skład którego wchodzi woda z kranu, filtr W S oraz lanca teleskopowa T L. Wąż ogrodowy podłącz do szybkozłącza w kranie. Drugi koniec węża za pomocą szybkozłącza wepnij do filtra W S. Specjalny wąż doprowadzający wodę, który ma dwadzieścia pięć lub pięćdziesiąt metrów, podłącz za pomocą szybkozłączki do wyjścia z filtra. Następnie wąż wpinamy do haczyków zewnętrznego prowadzenia, które znajdują się na lance teleskopowej T L. Powinniśmy to zrobić w taki sposób, aby zostawić odpowiednio dużo miejsca na możliwość wysuwania poszczególnych segmentów lancy. Dwie końcówki wężyka mocujemy do otworów znajdujących się w szczotce. Lancę teleskopową T L łączymy ze szczotką płaską za pomocą złącza kątowego. Końcówkę węża doprowadzającego wodę wpinamy do trójnika wężyka. Opcjonalnie możemy na wężu doprowadzającym wodę zamontować zwykły zawór kulowy. Umieszczamy go wtedy pomiędzy filtrem W S a lancą teleskopową. Dzięki temu podawanie wody na szczotki stanie się jeszcze wygodniejsze. Mam nadzieję, że ten instruktaż okazał się pomocny. Na naszym kanale znajdziesz więcej filmów z tej serii. Oglądaj, subskrybuj i zostawiaj łapki w górę.